Hej, oglądacie ósmy odcinek Let's Playa z Simsów czwórki. Tak, ktoś tu biega. I właśnie Summer zaraz wstanie i sobie zje coś. Hmm, naleśniki, no bo ciasteczkami raczej nie poje. Będzie musiała niedługo iść do pracy, więc niech dośpi, niech wstaje. E, malowanie, dobrze. A jak ci kliknę, żebyś rozmawiała z kimś, to też się zaliczy. Co to za jeden Aleksander Pokła? Zobaczymy. Ej, ty też wstawaj już. Chodź na śniadanko. Co tam chcesz? Awans zdobyć? Tak. Nie, nie będę kupować. <clears throat> Nie. A przeczytać to przeczytasz, ale za chwilę. Mm. A gdzie on jest? Nie wiem. <laughs> Nie ma go.
Befite Shamagra.
Jak tam?
Renoi Foibi.
A nie spełniło się, dobra. Żartuję o dawnych czasach. A, teraz się spełnił, dobra.
Varangi? D Z Bobna.
Yana? Uh, Bratapletz.
O rany. Gdzie są ci ludzie? To jest ta Joanna. Nie, to Karolina Piętka.
Sharp Kumiao.
To nie ma.
Bombs Fish.
<laughs> Dobra, weź idź. Aha, prysznic jest popsuty. Dobrze.
Yalu? Varoga Muma?
Hej, dobra, to chociaż skorzystaj.
<laughs> Shabini.
No dosyć już tego gadania.
Phoebe Flina.
Tak, przyrządzisz jakiś posiłek, ale nie wiem, czy będzie wspaniały. Jajka na toście. Niech będzie. Co się tam dzieje? A, brudno, no tak. <laughs> Jakaś zabawa ci się poprawi przez chwilę chociaż. Pograj sobie w coś tam. Co chcesz?
Cannot.
A ty przyrządzaj ten posiłek. Posiłek. <laughs> A co tu robi ten talerz? To jest talerz? Nie wiem, tak dziwnie wyglądał. Co tam się dzieje? Ojej, kompetentny kucharz. I co? Jest wspaniały. No to odłóż. I napraw ten prysznic. Ej, a ty do pracy, hej.
Tak, idź dziarskim krokiem. Aha, właśnie. Yy, społeczne. Tak, sprawdź odpowiedź. Już skończyłeś? Szybko. Dobrze. Tak, już skupiony. <laughs> Ale nie, biblioteki żadnej nie chcemy. I co? Północna grota, powiadasz. No to napisz list. Tak. I później idź do łazienki. Raz, dwa. Czemu ja zawsze sprawdzam tą pocztę, to ja nie wiem. <laughs> Jakieś takie dziwne przyzwyczajenie. No, na razie nie. Um, czekaj, bo chciałam coś, żebyś zrobił. Dopiero żeś przygotował, weź się ogarnij. Hm, tak, niewiarygodną historię. A, miałeś przeczytać, tylko ja ci... Mm, ja ci wybiorę. O, może być to, bo tego nie czytałeś. Okej.
Yikla. Benaj?
Aha, Summer miała pracować ciężko. Ej, czekajcie. No. Dobra, już jestem z wami. No, szybko czytaj. Mam nadzieję, że zdążysz jeszcze, zanim pójdziesz do pracy. Mm, chociaż... No, może. Co, co ty miałeś czytać? Nie ma wyrzucania żadnych śmieci. Ciekawe, gdzieś to położył.
Ah, Tarif.
Jasne. Ach. Tak, jeszcze się nie wrzućcie. No. Czytaj szybko. Całe masz przeczytać. <laughs> No, zdążysz. Jest. Teraz możesz odłożyć. Nie. Nie studiuj. Odłóż.
Ah, Yabahorn.
No. I sprawdź te odpowiedzi. Mm, zaraz poproś. Nie. No szybko. Będziesz pracował ciężko.
Summer dostała awans, jej. Okej. Ustawieczka książek o sztuce. Hmm. Co tam dostałaś? Lampa.
Barig.
Okej.
Huh.
Co tam potrzebujesz? Zabawy. Dobra, najpierw sobie zjedz. Dobra, może być ciastko. Skorzystaj, weź prysznic. No. Co tam jeszcze? Aha, dalej w tych samych godzinach pracujesz. Dobra. Aha. I zajmiesz się tym, co masz się zająć. <laughs> Czekajcie, to jest tu, czy... Chyba tu. No, chyba tak, dobra. To rób to, co masz zrobić. I co tam jeszcze? Aha, te malowanie.
Hop
Hm. Dobra.
Oh. Oh. Tori.
Co tam chcesz? Ćwicz programowanie. Jest, udało się jeszcze raz. Ach. Dobra, to nie. Idź pomalować jakiś duży obraz. Pobiegać nie ma biegania.
Oh. Oh.
Dołożysz się do funduszu. <laughs>
Ah.
I czy coś jeszcze? Jeszcze siedem obrazów. Aha, obrazy emocji. Żebym pamiętała, jakie to były emocje.
Huh? Oh. Oh.
Co to jest? Pff. Po co ci to? Co się stało? Wstyd w pracy? Hm. Dobra, co chcesz? Wygłoś przemowę. Okej. Co tam jeszcze się dzieje? Mhm. Dobrze. A ty... Żadnego spania. Masz to obejrzeć. No jasne. Teraz chcesz coś zasiać. O, to sprzedaj. Tego nie.
Dobra, idź już spać, jak tak bardzo chcesz.
Mura. Sabno. Oh, Blarfin Snave.
O.
Arv Wexna Skibaro. Huh?
Fajnie. Hmm. Spróbuj się uspokoić. <laughs>
Shokya.
Dobra, już skorzystaj.
Uh, Saluna. Yow. Oh.
Zabawa. A co tam w ogóle potrzebujesz? Czterech umiejętności, czwarty poziom. Dobra, mamy logikę. O, gry wideo możemy. Majsterkowanie. I umiejętności komediowe, dobra. Yy, jeszcze raz muszę zajrzeć. Gry, tak? To sobie pograj chwilę. Żebyś nabił ten punkt. Okej, możesz iść spać.
Oh, Yibs! Ah.
Dobra, widzimy się rano. Summer idzie jeść. Jak widzicie, jest spięta. Och! <laughs> Biedna lodówka. Emil jeszcze śpi jak zwykle, bo co by miał robić? Dobra, zjedz jeszcze na... Nie no. Niech zje coś innego. W sumie mógł jeszcze pospać, ale spoko. W ogóle idziecie dziś do pracy. O, Emil dziś nie idzie. No ty idziesz. No tak. W ogóle ty tylko trzy dni w tygodniu pracujesz? Ojej. A piąty dopiero poziom. Hm. Dobra, bo chciałeś e, te... E, rozwijać umiejętność.
Makosa.
Znaczy, ja ci każę <laughs> rozwijać umiejętność. Um, co tam jeszcze może być?
Noi. Noi. Fras Bobsel? Chichi. Hish Pipsa Lagoosh.
Dowcip o kaczkach. No, żebyś sobie podciągnął.
Hana.
To co masz sobie podciągnąć?
Grachao. Blah blah blah. <laughs> Duped on a changla.
A później chyba możesz napisać dowcip jakiś na komputerze.
Puna, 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 puna. Oh, yeah.
Chyba. O. Dobra, ty już się rozbawiłaś.
Shilo Panibe Vima.
Nie gadaj już z nim.
Tiba Bamel.
Bin.
Oh. <laughs>
Powinna ci zabawa w ogóle wzrosnąć. Hmm. No ale okej. <clears throat> Okay.
Oh, Yabahorm.
No myślałam, że się nie przebierze. Zabawa. Hmm. A, poczytaj sobie książkę. Cs.
Huh. Yeah. <laughs>
Oh, Niara.
Co tam czytasz? Aha. <laughs> Pierwszy jednorożec. Dobra, już. Koniec. Co tam jeszcze miało być? Majsterkowanie. Czekajcie. A, w sumie już spełniliśmy te cztery umiejętności. O, czwarty poziom czterech umiejętności. Mm. O, a teraz piąty poziom pięciu umiejętności. <laughs> Spoko. Trzeci poziom w dwóch karierach.
Clerts.
Ale powinno się mu zaliczyć z tym. Z jedną karierą. <laughs> Po co ci to?
Rifa Niminu. Gorsoi.
O, programowanie. Gdzie to jest?
Ooh, ooh, ooh.
Ty w ogóle tego nie znasz.
Nerma Pliff.
Hmm. Co ty tam robisz w ogóle? Aha, chcesz coś odłożyć. Nie, nie usiądź. A może wszystko? A, to tu też można coś postawić na tym.
Oh. Bomzoy Felinos.
Hmm. Ja nie wiedziałam. O.
Uh-huh.
Kamyczek będzie tu stał.
Yes.
<laughs> Dobra, idźcie ogarnąć. O, Travis przyszedł w spodniach. <laughs> W spodniach. O, czekaj. Idź się ogarnąć, a ty możesz go przywitać. Aha, ty masz iść do pracy. Dobra, to idź do pracy. Aha, zapomniałam, żebyś szukała. Dobra, to normalnie pracuj.
Ooh.
A, czekajcie, bo dzisiaj masz wolne. Dobra, wiem, co zrobimy. Posprzątaj to najpierw. Mm. W ogóle ile masz punktów? dwa tysiące siedemset trzydzieści pięć. Hmm. Hmm. Dobra, to na razie nie. Nie, co ty? Nie podejść, tylko posprzątaj książki. Mm, nie ma nic w poczcie. O, <laughs> akurat wywo- wywołałam wilka z lasu.
Ah. <laughs> Welsh.
Tak, znajdź.
A nie, to tylko rachunki. Tak, jeszcze mi powiadomienie o tym wyskoczyło, ale ja nie, nie zauważyłam. Może jest jeszcze coś? No. Ha. Dzięki. <laughs> To teraz zrobisz tak. Y, telefon. Tak, zaplanuj wydarzenie.
Huh.
Aha, surowa krytyka. Po raz pierwszy recenzowana jest praca, którą wykonała Summer i oceny są wyjątkowo surowe. Czy Summer powinna zacząć się bronić i spróbować wyjaśnić swój y, proces myślenia, czy po cichu robić notatki i postarać się bardziej w przyszłości? Broń.
What jips?
<laughs> O.
Uh-huh. Sarde ya
Dobra. Mm. Tak, uroczysty obiad. Co innego. <laughs> E, tak, gospodarzem jesteś ty. I zaprosimy... Hmm. Nie mamy kogo zaprosić. Summer przecież tu będzie, więc po co mamy ją zapraszać? Dinę i nie wiem kogo. A niech przyjdzie ta Małgorzata Borowik na przykład. Um, no, u nas.
Lubshigo. Mills.
Dobra, przygotuj posiłek dla grupy. A niech będzie kanapka z bekonem. Mm. Kto to? To jest Dina? O rany, ale się odszczeliła. Mm. Czekajcie. A ona chce z nim gadać.
Wasabus Danka.
To okej.
Ularga Finosa. Batana.
Dobra, jeszcze wam radio wyciągnę.
Sanzizi Katu.
Z wyposażenia rodziny. A, to mamy te nowe jakieś. To nieważne na razie. Włącz.
Questionos. Ah.
A tam pop może być. Ojej, biedna jest pewnie właśnie rozgniewana. Yy, słuchajcie razem.
Oh! Overrow! Garibik.
Popu razem? Aha, mają tańczyć. Ach. Dobra, rób szybciej te kanapki.
Yakaloop. Abini Schlozy. Pilarga Zakuni.
A dobra, pozabawiaj.
Gorge. Arvini. Bouchard Yao.
Nie słuchaj. Tej, tej, tej. Ej, kurde, tam było żartuj o modzie, może być?
Pando.
Ah.
Snursh Wallapepso.
Ech, piję w tym samym momencie. Znowu muszę wyciągnąć barek.
Ah, dag dag.
Gdzie ty idziesz?
Teams.
Mm.
Fanib Nitva.
No, jeszcze raz.
Guma.
I co tam jeszcze? Tańczyć.
Burl.
Tańcz razem.
Larkin, Brapna, Fazik Fazur, Ina, Travois Nerzi, Hobby From Nurska, Rinka Shalbo.
No, to już się zaliczyło. Niech Simowe, Simowie rozmawiają w tym samym momencie.
Oh.
Change.
Lena.
No, a ty?
Sawars Kalu.
Abenora.
Farb.
Dobra, tańcz z nią. Że wtedy ruszy
Weebstana.
Uh-huh.
zadek. Co? No nie. No. Mm, rozbawieni.
Levar Samzo Dafuni.
Mm, śmieszną historię.
Noi. Noi. Rasbobsel.
No.
Chichi. Hish Bipsa Lagoose.
Co tam jeszcze?
Penerf. Fwis Fwis.
No wszyscy rozmawiają już.
Arnamu.
Czekaj.
Elfris Yambara. Inar.
Ah.
Ile mamy czasu?
Ooh.
Czy godziny?
Harnanuzam.
Dobra, yy, zaprośmy ich na posiłek.
Rani Tekluna Bull.
Meep Yabano Bujing.
Malade.
Pilpin.
Um,
Yibsy.
No chodźcie jeść. Kanapkę z bekonem. Mm. No. Powinno się to spełnić.
Tube. The door.
No wszyscy rozmawiają. Hej. Popraw humor. Ożywiona rozmowa.
Arbovinia Quar.
Shimmeray Jabin Mel.
Nie wiem, czemu to się nie chce spełnić.
Levite Force. Ah. Miss Stevie Fluna.
To powiedz jakiś kawał. Nie wiem. Cokolwiek. Hmm.
Sick of foos.
Nie, weź przestań. Dobra, wyciągnę ten bar. Dobra, niech stoi byle jak. Nie obchodzi mnie to. A, musisz z nimi gadać chyba. Rozmawiaj.
Jalurba Kitsune. Zimze Quohaven.
To, dobra.
Dibs.
No czemu to się nie chce spełnić? Nie rozumiem. O. Sok z lodem. No, idź tam.
The door.
Wstań od stołu i idź.
Snibara Watani. Wabarani Kithara.
Jackrophoba. Ah, uh-huh.
Przyszła Summer, rozgniewana. Kopnąć śmietnik. W stylu jakim? O, czekajcie, bo jest, jest gniewny. Niech maluje. No, przyjdą pić? A to już koniec imprezy. A, znowu mam srebrny medal. Ech.
Ara Gimbo.
Nigdy mi się nie uda.
Wograchop?
Dobra, będziemy kończyć zaraz. A ty tam przy tym barku. Dobra, później to sprzątnę. Ciekawe, jaki ona obraz namaluje.
Ah. A beanie. Fire.
Dobra, wiesz co? Możesz wskazać ten gwiazdozbiór, czy jeszcze za wcześnie?
Oh.
A co ty chcesz już iść spać o osiemnastej? Pokaż.
Ah.
Aha, świetny obraz. <laughs>
Cannot. <laughs> Yibs can.
eee, dobra, to go sprzedaj. <sighs> Czy ja ci coś powiedziałam, czy nie? Sprawdź odpowiedzi. A, co jeszcze?
Oh.
Dobra. Jeszcze zabawa, tak? O, ktoś z oazy szczęścia. Nie blat. Dobra, to już mamy, więc sprzedajemy. Aha, jeszcze bar. Dobra. No, może z nim pogadać.
Bronzy?
Pożartować.
Beezy Bobna.
Grau Hispa, Yaloof. Flix. Yabrano Darza. Kachoy?
Gishal.
Żebyś, no, podciągnęła sobie zabawę.
Tribnathenib.
Shasana Bro. Ulak.
Żadnego spania. Za chwilę.
Geld. Yat. Gishal.
Super.
Shima Rip.
<sighs> Idź się załatwić wpierw. Idź spać. A ty co chcesz? No, ty też potrzebujesz do toalety.
Ho ho!
Czekajcie, co tu już?
Pomeray.
Mm. A ty, Dina, co? Dopiero byłaś u nas. Mm. Jaki tam chciałaś? Impresjonistyczny.
Dag.
Mały.
Nabakuzip?
Quimba Maline.
A niech ona siedzi. No. A nie, w sumie mógł jej ten... Nie, wyjdź tu. Co to za jeden? Szymon Gracz. Zawołaj ją, możesz?
Mora, hey.
Może ona przyjdzie do ciebie. Czekaj. Nie, ona idzie na komputer, pewnie. O, zawołaj jest.
Ah.
Bo chciałam to spełnić, wskaż gwiazdozbiór.
Bebene.
No. Chodź tu.
Oh, Yabba Horn.
Karu, Karu, Karu.
Oderwij się od tego kompa.
Woo!
Szybko.
Oberoi, Stenau.
<sighs> Mogę. Nie ma spania. A możesz byle komu? Dobra, przyjazne powitanie. Flirciarski. No.
Ah, <laughs> Yanabi.
Mm. O.
Unchi.
Oh. Oh.
Wskaż i pójdziesz spać. Ty, Summer. Hm.
Biba.
Co żeś tam namalowała? Dobra.
Nitva. <laughs> Yasine Pafarble.
Idź spać już.
Uh-huh. Wadida.
Dobra. Nie, telefon. Eee, zabawa. Dobra, wiesz co, sprzedaj.
Blurry. Uh-huh.
I później pójdziesz spać. Adina niech sobie siedzi, niech sobie gra. Dobra, to na tyle w tym męczącym odcinku. <laughs> Do zobaczenia w następnych. Pa, pa.